Witam Was bardzo serdecznie w tym, miejmy nadzieję, szybkim materiale, jak się nie rozgadam za bardzo. Z tej strony Robert Seresbilski i to będzie zapowiedź drugiej kolejki EU LCS, a w niej przede wszystkim to, co Was, znaczy większość z Was będzie interesowało, czyli moim zdaniem najlepsze piki na Fantasy LCS, no i do tego predykcje meczy, jak się to może skończyć i tak dalej. Zacznijmy od Fantasy LCS. Tutaj macie mój skład na Fantasy SL Gaming, czyli taki, no myślę, że w miarę standardowy. Postaram się wytłumaczyć i podać Wam ewentualne alternatywy. Zacznijmy od topa Werlip. Werlip, czyli zawodnik, który w pierwszej kolejce był najbardziej wartościowym zawodnikiem, jeżeli chodzi o Fantasy LCS. W Riotowym miał bodajże 50 punktów, kiedy drugi miał 43, więc bardzo duża przewaga. Tutaj trochę mniej, bo ESL trochę inaczej zlicza te punkty, ale to jest oczywiście spowodowane, ta różnica tutaj między ESL-em a LCS-em jest spowodowana tym, że LCS, znaczy Riotowe LCS, bardzo dużo punktów daje za triple, quadra, pentakill, gdzie Werlyb miał najwięcej tych triple killi, bo miał aż 3 w dwóch meczach, przez to aż tak dużo mu punkty poszły. Generalnie uważam nadal, że drużyny z LCS nie będą potrafiły grać na Giantsów, przede wszystkim drużyny, które będą w tym momencie grały Giants. Zacznijmy Unicorns of Love, czyli na topie w Unicornsach gra Wizi Ksaki, bodajże jakoś tak się mówi jego nick, ja nigdy nie pamiętam, który moim zdaniem przypomina bardzo McNuna z czasów jego świetności z drugiego sezonu. Wizi bardzo preferuje granie tak zwanej wyspy, czyli granie 1 na 1 bez ingerencji junglera i on w takich sytuacjach czuje się najlepiej. A jeżeli mamy w tym momencie Giantsów, gdzie no po prostu Frederico cały czas siedzi na tym topie, do tego jeszcze rotujący Pepinero, to Wizi jest strasznie przyzwyczajony do takiej sytuacji, on sobie słabo radzi, kiedy ma do czynienia na topie praktycznie już w 6-7 minucie z trzema przeciwnikami. I tutaj uważam, że w tym meczu Werle powinien mieć bardzo dobre statystyki. Tak samo na H2K. Na H2K, ok, Lowlex bardzo dużo siedzi na topie, on jest... H2K trochę przypomina Giantsów, jeżeli chodzi o zachowanie junglera. Ale H2, różnica między Giantsami a H2K polega na tym, że w pierwszym tygodniu H2K miało fatalną komunikację z Ryu i nawet jeżeli Lowlex będzie pomagał Odoame na topie, to nadal różnicę będzie robił Pepinero, który, jak widzieliśmy w pierwszym tygodniu, on potrafi schodzić przed szóstym levelem na tego topa i załatwiać First Bloody Werlbowi. Znaczy on w dwóch grach zrobił First Blooda, tak na marginesie, oba były na topie właśnie zrobione. Więc uważam, że i w jednym, i w drugim meczu Werly powinien dobrze wyjść na tym. Takie dodatkowe tutaj pewnie was zaraz zaskoczę, ale moim zdaniem innym bardzo dobrym pickiem na topa może się okazać właśnie Odoame. Odoame, który ma bardzo wysokie kill participation, ponad 80%, 82,5% bodajże z tego, jeżeli teraz dobrze pamiętam tą statystykę.
I generalizując, on na tym babysicie raczej nie będzie źle wychodził, bo w tych skirmishach w wykonaniu H2K najczęściej umiera Lowlex. Więc Odoamen może tam coś nawet uciągnąć na tych fightach, ale na pewno nie będzie do tyłu, jeżeli chodzi o ilość deadów. A Werlep raczej na swoim Jaxie, on oczywiście nie musi grać na Jaxie, on też ostatnio dużo Azira trenował, ale Werlip generalnie nie zabija na linii. Werlip raczej stara się farmić, nie jest agresywny, więc to może Odoame pozwolić nadciągnąć statystyki w meczach na Giants. No i oczywiście grają na Meet Your Makers, gdzie Majmer grał fatalnie w pierwszym tygodniu i wątpię, żeby był w stanie nadrobić to przez 6 dni. Więc uważam, że nadal Odoame bez problemu może na tych dwóch meczach nadrobić te statystyki. No i oczywiście trzecim świetnym wyborem jest Huni z Fnatic. W tym tygodniu na Roccat i Gambit. Gambit słaba faza pików, Gambit Capocard, który gra przeciętnie, no i Roccat, który ma overpower, który też raczej stara się pasywnie grać na linii, stara się nie zabijać za bardzo i po prostu farmić, więc Huni ze swoim stylem gry, ze swoim bardzo wysokim kill participation i no takim właśnie ten jego Rumble, gdzie naprawdę dobrze statystyki sobie wyciąga z tych asyst, które zgarnia ze swojego ultimate'a między innymi. Myślę, że będzie miał dobre statystyki, będzie i da dużo punktów. To, co do junglerów, to na pewno Reignover. Jedna rzecz, jaką należy pamiętać, to jest to, że i w jednym fantasy, i w drugim duże znaczenie ma gold zdobyty przez postać, a mając Fnatic, który naprawdę bardzo dużo wież puszuje i który ma bardzo duże ilości zdobytego golda, to Reignover oczywiście też deklasuje innych junglerów w tej statystyce. Więc jeżeli chodzi o gold, na pewno Reignover będzie dobrą opcją. Do tego rzadko umiera, więc generalnie nie powinien mieć tych minusowych punktów za ilość deadów. No chyba że coś nie podejdzie w tym tygodniu. To będzie ciekawe starcie jego z Jankosem w pierwszym meczu, w drugim. No Diamond zagrał fatalnie w pierwszym tygodniu, więc wątpię, żeby stanowił jakieś wyzwanie dla Reignovera. No na pewno Svenskeren, który miał drugie najwyższe kill participation w całym pierwszym tygodniu, 92,3%, co stawia go, no tam bodajże ktoś, teraz nie pamiętam, kto miał wyższe, ale ktoś tam z dołu tabeli, co było powiązane mniej więcej z tym, że no mało kill miała drużyna, no pamiętajmy, <laughs> jeden z najwyższych kill participation na Worldsach miał Naru AD carry Dark Passage, który no, miał 90%, tylko problem polega na tym, że <laughs> Dark Passage miał 10 killi, a on miał 9, znaczy był przy 9 z tych killach, więc no statystyki statystykami, ale na pewno Svenskerem właśnie, jeżeli chodzi o to kill participation, SK ma dużo tych killi, więc on w punktach będzie do przodu wychodził. Jankos, no, który grał w pierwszym tygodniu najlepiej z Roccat, myślę, że jest w stanie powalczyć z Reignoverem w dżungli. No drugi mecz na Element, zobaczymy, jak tam, bo Shook gra raz lepiej, raz gorzej. Tak chociaż no spójrz na ten pierwszy tydzień. Na Fnatic zagrał fatalnie, na Unicorns of Love zagrał prawie perfekcyjnie, więc Tu się nasuwa pytanie, jak będzie grał Shook, ale wydaje mi się, że generalnie Roccat, jeżeli chce ugrać na Elements, to powinni uderzyć w top lane i jeżeli Shook znowu będzie musiał wspierać Wicta, to słabo na tym wyjdzie. No a ostatnim zawodnikiem też ciekawą opcją będzie Airwaks, czyli jungler Copenhagen Wolves. Oni w tym tygodniu grają na Elements i Meet Your Makers. No ile o Elements już powiedziałem, dużo zależy od formy Shooka, to tyle Meet Your Makers i Horo grają, Horo w Meet Your Makers gra beznadziejnie, tak samo Mimer daje się łatwo wyłapywać. Do dzisiaj nie wiemy, kto zagra na midzie, znaczy wiemy, że Cory nie zagra na midzie, ale nie wiadomo, czy znowu wezmą Blizzera, który nie praktycznie w statystykach wychodził na pewno najgorzej z midlanerów, no z graczy tam Wicked bardzo słabo też wypadał, chyba gorzej nawet od Blizzera, ale Blizzard słabo farmi i daje się bardzo łatwo wyłapywać, więc generalnie Airwaks powinien spokojnie, poza tym on miał bardzo wysoki kill participation, ma ponad 80% kill participation, podczas gdy Copenhagen Wolves generalnie dobrze zabija. Poza tym Airwaks bardzo dobrą farmę ma i przez to też w goldzie dobrze wychodzi, więc generalnie jak nie macie już wystarczającej ilości właśnie pieniędzy tutaj, czy chcecie jakiegoś nowego junglera sobie wybrać w fantasy tym riotowym, to polecam Airwaksa, bo on może zapunktować. No i oczywiście zawodników z amerykańskich LCS, bo to nie jest tak, że ci tutaj są topowi w ogóle ogólnie ze wszystkich picków. Po prostu generalnie nie oglądałem NALCS w poprzednim tygodniu. Uważam, że jest zbyt randomowe w tym momencie, żeby też coś stawiać. Ale wy możecie się znać lepiej, tak? Bo ja generalnie teraz EU LCS jest moją pracą, a pozostałe ligi już oglądam fanowsko, czyli jak mam czas, to oglądam. Dobra, przejdźmy dalej. Pepinero. Dlaczego wziąłem Pepinero? Głównie z jednego powodu. Jest najlepiej farmiącym midlanera. On ma ponad prawie 9 0 CS na minutę. Oczywiście Forgivenowi bardzo ustępuje, ale to jest takie śmieszne, tak? Bo generalnie zawsze w LCS najlepiej farmiącym midem jest Hiszpan. Wcześniej był to xPeke, teraz Pepinero go zastępuje. Więc ciekawa opcja. No grałem na Unicorns of Love, co już omówiłem ich w sumie matchupy przy okazji, jak mówiłem o Werlybie. Więc generalnie uważam, że w statystykach powinien bardzo dobrze wypaść. Froggen. No u Froggena zaskoczył mnie świetny mecz z Unicorns of Love. Pokazał, że umie rotować, ma najwyższe uczestnictwo w killach w Elements, więc jeżeli Elements będzie wygrywało gry, to Froggen zgarnie bardzo dużo punktów. Oczywiście jest drogą opcją, ale jest warty przemyślenia, naprawdę. To oczywiście dużo zależy od tego, jak Elements zagra, bo dla mnie forma Elements jest zagadką. I Soren. Soren, który generalnie fajnie farmi i Soren, który ma bardzo wysokie uczestnictwo w killach.
On z AWX-em generalnie kierują Copenhagen Wolves, tam CW duży problem ma botlane. I co jest ważne jeszcze u Sorena, pamiętajmy, że w Fantasy LCS, szczególnie w przypadku mida, kill jest o wiele lepiej punktowany niż asysta. A Soren, 67% takedownów Sorena to są właśnie kille. Więc generalnie, gdzie? Boże, co 75%. Właśnie teraz dopiero spojrzałem na tą statystykę. 75% jego takedownów są kille i generalnie on bierze większość killi Copenhagen Wolves, przez co też tych punktów zgarnia. No oczywiście w ogóle botlane omówmy cały, czyli Forgiven nRated w moim przypadku. Forgiven oczywiście najwyższy współczynnik farmy, najwyższy współczynnik golda w EU LCS. Jeszcze jedna ciekawostka, bo to jest ważne. Mamy trzy drużyny, które mają 2-0. Jest to Giants, jest to SK i jest to Fnatic. Każdy z AD carry tych zespołów nie umarł jeszcze. Dwa mecze, 0 deadów. Ale teraz uważajcie, Forgiven, Steelback spoko, nie bierzcie Adrycha, że żadne skarby. Adrych ma drugie najniższe procent uczestnictwa w killach w całym LCS, tylko Wicked ma mniejszy, więc generalnie Adrych nie jest warty, jeszcze słabo farmi. Więc mimo tego, że nie umiera, on jest generalnie mało punktów wnosi do LCS. Steelback oczywiście polecam wam. Kogo wam jeszcze z AD carry polecam, to jest Rekkles, który jest dla mnie zagadką, ale jak Rekkles się przebudzi, jak się odnajdzie w tym element, to będzie stompował. Supporta dałem nRateda, który ma bardzo wysokie też uczestnictwo w killach, związane to z Forgivenem, świetnie rotuje. Yellowstara polecam, który był MYP, który dużo golda zgarnął. No i ciekawostka Hylissang. Hylissang gra na Relic Shielda, Hylissang rotuje, przez to Hylissang ma bardzo dużo zdobytego złota i ma sporo asyst. I to mogą być punkty. To się może przekształcić w punkty. Oczywiście to jest ryzyko, bo Unicorns of Love ma bardzo ciężkie mecze. Oni grają w tym tygodniu na... Boże, wpisałem sobie ich jego piki. Oni grają w tym tygodniu na Giantsów i grają na SK, więc generalnie raczej w tym tygodniu za dużo golda nie powinien zdobyć, ale w przyszłych kolejkach polecam. No i drużyna oczywiście to już jest wasza kwestia, kogo uważacie za mocną drużynę. Zaraz przejdziemy do typów, więc tam też możecie posłuchać. Ja dałem Giantsów, bo uważam, że są w stanie zrobić kolejne 2-0 i przejść na 4-0. Dobra, teraz typy. Nie będzie żadnych statystyk, bo to, co pisałem na fanpage, uważam, że niektórzy dają zbyt śmieszne statystyki, że to na to oglądać. Pierwszy mecz H2K Gaming Meet Your Makers. To, co mówiłem generalnie, Mym gra z rezerwowym, znaczy będą znowu grali z jakimś randomowym midem, nie są w stanie się zgrać, więc tu generalnie w tym tygodniu dalej uważam, że Mym będzie dostarczycielem punktów, więc ja bym wszystkie pieniądze dał na H2K. To jest ciekawy mecz Unicorns of Love versus Giants.
Unicorns ma, mimo tego, co mówiłem odnośnie Ksakiego i tak dalej, oni mają bardzo taki nietypowy styl gry i oni przede wszystkim są mądrzy taktycznie. O ile to jest właśnie taki randomowy mecz. Ja jakbym miał stawiać tak 55% na Giants, 45% na jednorożce. Z lekkim wskazaniem na Giants, ale tylko z lekkim, więc generalnie to, co powiedziałem, tak, uważam, że generalnie oni mają największe szanse na powygrywanie, ale jeżeli ktoś ma ich powstrzymać teraz, to to będzie właśnie UOL. Szczególnie, że gra na Blue Side, a Blue Side ma większy procent wygranych przez kontrolę smoka, więc no może uda im się skontrolować tą agresję Giantsów z smokami. Fnatic versus Roccat. No tutaj oczywiście Fnatic. Generalnie uważam, że w Roccacie naprawdę w tym pierwszym tygodniu na proper poziomie grali tylko Jankos i tylko Overpow. Nukeduck się gubi. A jeżeli mu przyjdzie grać na Febiwena, to się jeszcze bardziej będzie gubił, bo Febiven jednak, no Febiven go powinien znokautować na tym midzie. A do tego no botlane grający dziwnie, botlane mający bardzo dużą ilość deadów. Nie uważam, żeby byli w stanie podołać na Fnatic, szczególnie że no Yellowstar gra super agresywnie i Yellowstar jest w stanie pozapewniać kille drużynie. SK versus Gambit, no tutaj dużo zależy od pick Champion Select. Jeżeli chcecie, tam możecie znaleźć w moich poprzednich filmach jeszcze z tego tygodnia. Wrzucałem film, dlaczego Gambit przegrał, dlaczego Gambit ma słaby Champion Select moim zdaniem. Tam wszystko mówiłem na podstawie meczu z Roccatem. Uważam, że jeżeli tego nie... Oni generalnie mają problem z rozgrywaniem taktyki, to jest jeden ich problem, a drugi ich problem jest fatalna forma Diamonda w pierwszym tygodniu. A dlaczego SK wygrywa? SK wygrywa dlatego, że ma 90% kontroli smoków. SK wygrywa właśnie głównie dzięki temu, że kontrolują te smoki. Przypomnijmy sobie ich mecz tam z Copenhagen Wolves, gdzie no Copenhagen Wolves prowadziło w killach, prowadziło w wieżach, ale przegrali, bo SK 5 smoków wzięło. Dlatego uważam, że z tak samym junglerem, jakim jest Diamond, który no, ma problemy, ma nie wiem, co się z nim dzieje, ale gra słabo, nie są w stanie stanowić zagrożenia dla SK, więc tutaj SK raczej faworytem. No i ostatni mecz, Elements kontra Copenhagen Wolves. I tutaj się dużo osób generalnie założyło, że Elements na spokojnie wygra. Ja nie byłbym tego taki pewien. Znaczy, generalnie też bym powiedział, że Elements jest faworytem tego meczu, ale bym się wystrzegał stawiania do jakichś pieniędzy. Bo dla mnie Elements jest zbyt randomowym zespołem, który sobie nie radzi w aktualnej mecie, a z drugiej strony mamy Copenhagen Wolves, które gra niesamowicie dziwnie. Znaczy, kombinują strasznie, tak? Generalnie